Bajkowy podcast. Bajki i wiersze dla dzieci. Dzisiaj przeczytam wiersz od Agnieszki Borowieckiej pod tytułem Muchy łakomczuchy. Wiersz ten znajdziecie na portalu bajkownia.org A po wierszu czeka na Was zagadka. A po zagadce wymienię wszystkie zuchy, które odpowiedziały poprawnie na poprzednie zagadki. Zaczynamy. Wpadły muchy do cukierni, pachną pączki, pachnie piernik, ciastka z kremem i kołacze, trufle, bezy i sękacze. Wszystko nędzi niesłychanie, więc zostają na śniadanie. Wpierw rozsiadły się na torcie, by poraczyć się w komforcie. Palce lizać, wszystko pycha. Jedna kremem się opycha, druga ciasta się nie zrzeknie, trzeciej też już ślinka cieknie. Obiadają się łapczywie w swojej muszej komitywie. Wszystko naraz, bez umiaru: rurki z kremem z rabarbaru, czekoladki i eklerki. Oj, apetyt mają wielki! Lecz łakomstwo nie popłaca. Muchom w brzuchach się przewraca. Od słodkości mają mdłości, przeraźliwe niestrawności, ociążałe mają ruchy. Ech, te muchy, łakomczuchy! To nie żadne banialuki, więc skorzystaj z tej nauki. A co tyczy się słodyczy, i każdego to dotyczy. Trzeba wiedzieć to bankowo. Co za dużo to niezdrowo. Koniec. A teraz czas na zagadkę. Gotowi? Zaczynamy. W jajka z korupce złoty skarb osłania. Kiedy jajko rozbijesz, ono się wyłania. Żółtko do kubka osobno i białko do miski. Teraz to białko ubijać, żwawo, tygryski. Ubijać dość długo i zarazem bardzo szybko. Dłonią, ręką wywijać zwinnie i gipko. Co to się dzieje? Co tak szykujemy? Zaraz do tego wszystkiego dojdziemy. Gdy już ubite to całe białko dokładnie, miskę nad głową przechyl. Nic nie wypadnie. Teraz powoli dodaj cukier. Za łyżką łyżka. Praca mozolna to i bardzo ciężka. Długo się miesza i piecze nie szybko. Efekt końcowy na talerzu leży krótko. Długa zagadka to przepis zarazem. Kiedy się upieką, to wcinasz je gazem: Małe, białe i lekkie, a słodkie jak miód. W ustach się rozpływają zupełnie jak lód. Napisz odpowiedź na stronie podcastu, a ja cię wymienię wśród innych kilkunastu. Wiem, że dzisiaj trudniejsza zagadka, no ale myślę, że dacie radę. A kto zgadł poprzednie zagadki? No to wymieniam: Antyk i Adaś z Poznania, Kacperek i Leoś, Julcia, Perek. Leoś i tata, Haniutka, Amelka i Filip, Aleks z Poznania, Oskarek z Dublina, Tosia, Celinka i Franciszek, Kosti, Kuba i Mania Dej, Juzio, Ignaś, Szymcio i Jasio, Jachu, Leon, Pawcio, Chrupcio, dzieciaki z przedszkola 26 w Krakowie, Jagoda B, Zuzia, Adaś i Samuel, Malwinka z Krakowa, Julcia, Alicja Zgiszowca i Tymek. Gratuluję wszystkim, serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do słuchania również innych bajek. Zapraszam na stronę bajkowypodcast.pl i na profil bajkowego podcastu na Instagramie.